Dzieci żywiołowo reagowały na przygody kota w jednym bucie. Przedstawienie na gościnnej scenie Młodzieżowego Domu Kultury zaskoczyło odbiorców. Aktorami byli zarówno terapeuci, jak i uczestnicy Środowiskowego Domu Samopomocy Caritas. Tworzą teatr razem już od pięciu lat.
Byłam trochę w szoku, bo nie spodziewałam się tego, nie wiedziałam o tym, ale fajnie, bo to też pokazuje, że nieważne, czy jesteśmy pełnosprawni, czy nie, czy mamy jakieś wady, czy nie mamy, to możemy występować.
A aktorzy całkiem dobrze czuli się na scenie i świetnie poradzili sobie z rolami.
Dla mnie Teatr Razem jest możliwością samorealizacji. Nie jestem osobą aktywną zawodowo, więc to jest dla mnie jakby takie zastępstwo aktywności zawodowej.
Tekst był uproszczony i dopasowany do możliwości aktorów amatorów i do młodej widowni, a wszystko przy aprobacie autora książki.
Kiedy już napisałam ten scenariusz, mówię, kurczę, jak fajnie by było, aby aktor książki był, żeby zobaczył, że kot żyje, że kot ma zupełnie inne wcielenie.
I ta nowa interpretacja urzekła autora.
Dla mnie to jest naprawdę takie bardzo poruszające i od razu mi tam się naprawdę ta łezka pociekła.
Bo to bardzo osobista historia i wcale nie baśniowa. Ilustrator bajek dla dzieci postanowił po raz pierwszy spisać w formie książki swoje doświadczenia z terapii dla osób współuzależnionych.
Ja mam dziecko uzależnione i ta cała historia o tych gwiazdach spadających, ona tutaj nie wybrzmiała tak do końca. To jest historia o uzależnieniu po prostu człowieka, który, tego kota, który łapał gwiazdy po to, żeby one spełniły jego marzenia, ale tych marzeń nie miał. No i y, tych y, gwiazd było coraz więcej i one jak gdyby już uniemożliwiały mu życie, a on ciągle chciał jakby na tym się koncentrował. Taki mechanizm uzależnienia.
Książka ma pozytywny finał. Ta realna historia wciąż się toczy.